Czytanie z Księgi Mądrości. Modliłem się i dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Przeniosłem ją nad berła i trony i w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Nie porównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej ma wartość błota. Umiłowałem ją nad zdrowie i piękność i wolałem mieć ją, aniżeli światło, bo nie zna snu blask od niej bijący. A przyszły mi wraz z nią wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Nasyć nas, Panie, swoim miłosierdziu.
Nasyć nas, Panie, swoim miłosierdziu.
Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, o Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich.
Nasyć nas, Panie, Twoim miłosierdziu.
Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Daj radość w zamian za dni Twego ucisku, za lata, które zaznaliśmy niedoli.
Nasyć nas, Panie, Twoim miłosierdziu.
Niech sługom Twoim ukaże się Twe dzieło, a Twoja chwała nad ich synami. Dobroć Pana, Boga naszego, niech będzie nad nami i wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj.
Nasyć nas, Panie, Twoim miłosierdziu.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Żywe jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by było przed nim niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte i odsłonięte jest przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu rzekł: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał z miłością na niego i rzekł mu: jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego.
Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie rzekł im: dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą, któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr i matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domu, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, słyszeliśmy, u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Tak, tą osobą, która najlepiej doświadczyła tego, to Twoja matka. To, co usłyszała od anioła Gabriela, to było niemożliwe, po ludzku sądząc, a jednak stało się. Tak, Panie Jezu, i właśnie do tej Twojej matki też dzisiaj się zwracamy. Ona, która doświadczyła tego, co się stało w jej życiu, najlepiej rozumie, co jest możliwe u Boga. I do niej się zwracamy, Maryjo, Podziel się z nami swoim doświadczeniem, swoimi myślami. Podsuwaj nam Twoje myśli, byśmy lepiej zrozumieli, co Bóg dzisiaj chce nam powiedzieć. Co chce powiedzieć? Panie Jezu, Ty powiedziałeś owemu człowiekowi, który upadł przed Tobą na kolana i nazwał Cię dobrym. To Twoje słowa. Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. I tutaj myślałeś o swoim Ojcu. Tak. A Jego dobroć to miłość do nas, która się wyraziła w tym, że Ciebie posłał na świat. A Ty przyszedłeś. Oczywiście Ty i Ojciec Twój jedno jesteście, dlatego i Ty też jesteś dobry. Ale tak bardzo pragnąłeś, żeby ludzie myśleli o Twoim Ojcu. I też mówisz owemu młodzieńcowi, który powiedział sobie, że przestrzega wszystkich przykazań. Czego jeszcze mu brakuje? Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Tak, przykazania Boże my wiemy, tylko te pierwsze, czwarte przykazania to mówią, co mamy czynić, a potem te kolejne to są zakazy. Tak, trudno jest je przestrzegać, ale my wiemy, że to jeszcze nie wystarczy. Nie wiem, czy wyobrażamy sobie szczęśliwe małżeństwo, gdzie nie ma tylko cudzołóstwa, kradzieży, obmawiania i tak dalej. Na pewno to jest konieczne, ale Ty, Panie Jezu, mówisz dzisiaj pozytywnie. Idź, sprzedaj co masz i rozdaj. To znaczy daj to, co masz. To nie znaczy, że musimy zawsze dawać komuś, który jest daleko, bo kiedy myślimy o małżeństwie, to dajemy mężowi, żonie, Czego nie sprzedajemy, ale dajemy. Tak, Panie Jezu, co możemy dawać? No właśnie. I do tego potrzebujemy mądrości, o której to mowa w pierwszym czytaniu. Modliłem się i dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Przyszedł duch mądrości. To nam podsuwa myśl, że mamy do czynienia z kimś. I tutaj myślimy o Duchu Świętym wraz ze swoimi darami, darem mądrości. Tak, rozumu. Trzeba się modlić do Ciebie, żeby wiedzieć, co dawać, co mogę dać, co dawać. To tylko wtedy, kiedy wpatrujemy się w Ciebie, to my możemy dawać to, co jest największą wartością. I znowu do tego potrzebujemy Twojego Słowa, o którym też słyszeliśmy w drugim czytaniu. Żywe jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Ano właśnie, żeby umieć odczytać pragnienia i myśli i dawać to, czego człowiek potrzebuje, a to wymaga umiejętności słuchania. Tak, niestety często mówi się o wielu sprawach, a czy się słucha w naszych rodzinach, czy umiemy słuchać. I właśnie do tego potrzebujemy, Panie Jezu, Ducha Świętego i Twojego Słowa. A Ty mówisz tutaj w czasie sprawowania Eucharystii, a również przez Pismo Święte, bo tam są Twoje słowa zawarte. I żeby umieć słuchać drugiego człowieka, to najpierw trzeba słuchać Ciebie. Tak? Często nam się kojarzy modlitwa z recytowaniem, odmawianiem różnych słów. Bardzo to dobrze. Ale czy jest tam też słuchanie Ciebie? To tak jak w życiu, że mam wrażenie, że łatwiej jest mówić, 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 a trudniej słuchać. Podobnie jest tak, Panie Jezu, kiedy jesteśmy przed Tobą, tak słucham często tych modlitw, długo, długo recytowanych. To jest wielka wartość.
To jest wielka wartość, tam jest chwalenie Ciebie, ale czy jest też słuchanie? Tak. To mam wrażenie, tak jak trudno jest słuchać drugiego człowieka, tak też jest trudno słuchać Ciebie, tak? Wolimy prosić się, przedstawiać swoje problemy, a Ty masz też swoje zamiary względem nas i względem świata. Panie Jezu, i prosimy Ciebie o taką mądrość, byśmy podczytali, byśmy potrafili odczytać Twój zamiar względem nas. Tak, słyszeliśmy o Piotrze, którego powołałeś. My opuściliśmy wszystko, poszliśmy za Tobą. To mówi w imieniu apostołów. Właśnie wyróżnił Piotra i apostołów do specjalnej misji w świecie. Nie możemy znaleźć wspólnego powołania dla wszystkich, szczegółowego, ale trzeba odczytać ze swoje jedyne, niepowtarzalne, iść za Tobą, ale tak jak Ty chcesz. Tak, małżonkowie też idą za Tobą. Ludzie, którzy żyją w stanie niezamężnym, nieżonaci w świecie, też mogą za Tobą pójść. Tyle jest dróg do Ciebie prowadzących, ilu jest ludzi, abyśmy szli po tej właściwej, którą Ty wyznaczasz, a która prowadzi do nieba, w które wierzymy. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby poznali Boga i swoje powołanie życiowe od Boga pochodzące. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się o łaskę zbawienia dla Stefanii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o mądrość dla naszego narodu, aby zawsze wybierał Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
<clears throat> Módlimy się za moich rodziców, módlimy się także za naszych zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czystych, cierpiących i za tych, którzy znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości, Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj. Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy. Nas.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.